Była tylko zwykłą dziewczyną, dopóki nie otrzymała najbardziej niemożliwego zaproszenia w historii. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg wybrał właśnie ją? Spośród tylu kobiet, dlaczego nieznaną dziewczynę z małej wioski, bez bogactwa i bez prestiżu? W tym filmie zrozumiesz, co niebo dostrzegło w Maryi i co może wciąż czeka, by odnaleźć w tobie. Zostań ze mną do końca, bo ta historia może zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje własne tak dla Boga. Nazaret, mała wioska, pomijana przez ważne ówczesne mapy. Nie było tam pałacu, nie było tronu, nie było tłumów, ale to właśnie tam, w miejscu ukrytym przed światem, całe niebo skierowało swój wzrok i znalazło dziewczynę. Nie królową, nie kapłankę. Zwykłą młodą kobietę o prostym życiu, z rękami, które dopiero uczyły się haftować i marzeniami, które może nie miały jeszcze kształtu. Ale Bóg nie wybrał Jerozolimy, ani złotych sal, ani królewskich zamków. Wybrał Nazaret, a w nim Maryję. Bo tam, gdzie ludzie widzą anonimowość, Bóg widzi gotowość. Tam, gdzie ludzkie oczy przechodzą obojętnie, boskie spojrzenie zatrzymuje się i szepcze: to tutaj. Maryja została zauważona, w czasie, gdy nikt się jej nie spodziewał, w miejscu, gdzie nikt nie patrzył, bo Bóg nie kieruje się życiorysem, sławą ani bogactwem. On szuka serc, a gdy znajdzie jedno, zamieszkuje w nim. Nie każdy cud zaczyna się od radości, czasem zaczyna się od strachu. Maria była sama. To był zwykły dzień. Rutyna toczyła się jak zawsze, aż nagle niebo da wtargnęło do pokoju. Anioł, pozdrowienie. Słowa, które zmieniły bieg historii. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ale Maria nie zrozumiała. Biblia mówi, że się zatrwożyła. Zaniepokoiły ją te słowa. Bała się. Tak, nawet ona, wybrana, się bała. I to uczy nas czegoś cennego. Wiara to nie brak strachu, to uczucie strachu. I mimo to słuchanie, to drżenie wewnętrzne. I mimo to pytanie, czego Pan ode mnie chce? Anioł przyniósł wiadomość, ale to Maria musiała zdecydować, czy uwierzy. Nie było gwarancji, nie było świadków, tylko obietnica, że i serce, które postanowiło zaufać. Bo Bóg nie szuka najsilniejszych. On szuka tych, którzy są gotowi. Nie każda wątpliwość to brak wiary. Czasem to właśnie droga do niej. Maria usłyszała najbardziej niemożliwą obietnicę, jaką człowiek mógł usłyszeć. Będziesz matką, poczniesz syna i nazwiesz go Synem Najwyższego.
Ale ona nie śmiała się jak Sara, nie zwątpiła jak Zachariasz. Zadała tylko jedno pytanie, proste, ludzkie, ale pełne czystości. Jakże się to stanie, skoro nie znam mężczyzny? Nie zakwestionowała mocy Boga, zapytała o drogę, nie wątpiła w obietnicę. Po prostu chciała zrozumieć, jak to wszystko będzie możliwe w ramach jej tak. I niebo odpowiedziało, bo kiedy wątpliwość rodzi się ze szczerości, Bóg słucha z czułością. Maria nie targowała się, nie prosiła o dowody, chciała tylko wiedzieć, jak być wierną, nawet nie rozumiejąc wszystkiego. I właśnie w tym łagodnym pytaniu odsłoniła się dusza dziewczyny z Nazaretu. Ciekawa, ale ufna, zlękniona, ale oddana, bo ten, kto pyta z czystym sercem, toruje drogę, by wiara mogła wzrastać. Jedno słowo z trzech liter zmieniło losy ziemi, a całe niebo pochyliło się, by je usłyszeć. Anioł czekał, świat wstrzymał oddech, a milczenie Maryi niosło ciężar całej obietnicy. Mogła powiedzieć nie, mogła się wycofać, mogła wybrać łatwiejszą drogę, ale wybrała najświętszą. I wtedy z głosem drżącym od oddania powiedziała: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. To było to tak, które otworzyło bramy wieczności. Tak, które pozwoliło Bogu wejść w czas, nie jak grzmot, lecz jak dziecko. Maryja nie prosiła o gwarancję, nie żądała wyjaśnień, po prostu zaufała. I to zaufanie sprawiło, że piekło zadrżało, a niebo się rozradowało. Bo prawdziwe tak to nie to, które wypowiadamy ustami, to to, które przeżywamy całym ciałem, całą duszą, nawet nie rozumiejąc, co przyniesie jutro. I właśnie w ten sposób dziewczyna z zapomnianej wioski oddała swoje życie, by zrodzić życie świata. Maryja nie głosiła kazań, nie pisała książek, nie czyniła publicznych cudów, ale to w niej słowo stało się ciałem. Gdy świat pędził, ona milczała. Gdy wszyscy mówili, ona rozważała. A gdy niebo przygotowywało zbawienie, ona nosiła Boga i w ciszy. Łono Maryi było czymś więcej niż przestrzenią fizyczną. Było ołtarzem, było pierwszym tabernakulum. Było miejscem, gdzie niebo dotknęło ziemi, bez hałasu. Biblia mówi, Maryja zachowywała wszystkie te sprawy, rozważając je w swoim sercu. Łukasz, rozdział drugi, werset dziewiętnasty. Słyszała anioła, słyszała pasterzy, słyszała Symeona, słyszała Jezusa, ale nie biegła, by wszystkim opowiadać. Zachowywała, rozważała, słuchała nieba w głębi własnej ciszy. I dlatego do dziś Maryja jest wzorem wnętrza, skupienia, tego, kto nie potrzebuje sceny, bo nosi Boga w sobie. Czego nas to uczy? Że nie każda wiara krzyczy, nie każde oddanie robi hałas. Czasem największe cuda dzieją się w ciszy tego, kto mówi: oto jestem.
I trwa. Powiedzenie tak Bogu brzmi pięknie, dopóki nie uświadomisz sobie, ile to tak może cię kosztować. Kiedy Maryja powiedziała, niech mi się stanie według słowa Twego, nie zgadzała się tylko na ciążę. Ona rezygnowała z własnej reputacji, z małżeństwa, z bezpieczeństwa, z przyszłości, jakiej wszyscy dla niej oczekiwali. W tamtych czasach kobieta w ciąży bez męża mogła zostać ukamienowana, mogła zostać wyrzucona, mogła zostać publicznie upokorzona. Ale ona nie prosiła o gwarancję, nie żądała wyjaśnień. Zadała tylko jedno pytanie, jakże się to stanie? A potem zaufała. To było najodważniejsze tak w historii. Nie dlatego, że wiedziała wszystko, ale dlatego, że zaufała, nawet nie rozumiejąc wszystkiego. Czego uczymy się od Maryi? Że prawdziwe tak dla Boga przychodzi przed pewnością, przed stabilnością, przed oklaskami. Tak Maryi nie było strategiczne, było posłuszne i dlatego było owocne. Zanim krzyż był z drewna, już ważył w łonie Maryi. Maryja nie trzymała w ramionach tylko dziecka. Ona trzymała w nich los zbawienia. Kołysała, karmiła i uczyła chodzić. Tego, który miał zostać odrzucony, opluty, zdradzony i ukrzyżowany. Wyobraź sobie patrzeć w oczy własnego syna i wiedzieć, że będzie cierpiał za wszystkich i że tak, które powiedziałaś, będzie bolało przez całe życie. Maryja nie uciekła od bólu. Przyjęła go w ciszy. Każde spojrzenie na Jezusa było również przypomnieniem, to jest baranek. Krzyż nie zaczął się na Kalwarii. Zaczął się w tysiąc dziewięćset sercu dziewczyny, która zgodziła się zrodzić odkupienie, wiedząc, że również straci. Czego uczymy się od Maryi? Że czasem noszenie Bożej obietnicy oznacza też niesienie krzyża. Że posłuszeństwo nie zawsze jest wygodne, ale zawsze jest święte. Maryja uczy nas, że prawdziwa wiara to ta, która pozostaje silna, nawet gdy przyszłość przeraża. Nie każda wiara krzyczy, niektóre po prostu milczą, podczas gdy pasterze ogłaszali, podczas gdy aniołowie śpiewali, podczas gdy wszyscy zachwycali się narodzinami Jezusa, Maryja się milczała. Biblia mówi, lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, werset dziewiętnasty. Ona widziała, jak niebo się otwiera. Słyszała, jak imię jej syna jest wywyższane. A mimo to ona nie wywyższyła się z nim. Maryja nie szukała sceny, szukała sensu. Podczas gdy wszyscy mówili, ona po prostu czuła. Podczas gdy wszyscy świętowali, ona w ciszy rozeznawała, co Bóg czynił. Maryja została wybrana nie tylko ze względu na swoją czystość, ale ze względu na swoją głębię. Nie musiała wszystkiego rozumieć. Wystarczyło, że ufała. Czego uczymy się od Maryi? Że największe objawienia często są zachowywane, a nie wypowiadane, że serce, które rozważa w Bogu, słyszy to, czego hałaśliwy świat nie potrafi usłyszeć i że czasami milczenie kobiety mówi w niebie więcej niż tysiąc przemówień o wierze. Maryja nosiła Jezusa na rękach, ale niosła też ból, którego nikt nie widział. W świątyni Symeon spojrzał na Maryję i nie prorokował błogosławieństwa. On prorokował ból. Twoją duszę miecz przeniknie. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, werset trzydziesty piąty. Maryja usłyszała to, gdy Jezus był jeszcze niemowlęciem. Nie było jeszcze krwi, nie było jeszcze krzyża, nie było korony cierniowej, ale był już niewidzialny miecz. Miecz wszczepiony w duszę matki. Od tamtego dnia wiedziała, że syn, którego kocha, zostanie wydany. Każdy cud, który czynił, każde słowo, które głosił, było kolejnym krokiem w stronę Kalwarii. A Maryja towarzyszyła temu wszystkiemu w ciszy, z otwartą duszą, z sercem krwawiącym z wyprzedzeniem. Czego uczymy się od Maryi? Że niektóre bóle nosimy, nawet gdy nikt ich nie widzi, i że prawdziwa miłość akceptuje nawet miecze, gdy wie, że są częścią misji. Maryja nie uciekła przed bólem, przyjęła go, bo ten, kto naprawdę kocha, zostaje do końca, nawet stojąc, nawet płacząc, u stóp krzyża. Ona wydała na świat Zbawiciela, a mimo to wciąż się od niego uczyła. Maryja nie używała tytułu Matka Jezusa, by się wywyższać. Używała ciszy, słuchania i pokornego serca. Nawet nosząc Boga w swoim łonie, nie przestała za nim iść. W Ewangeliach widzimy Maryję w miejscach zaskakujących, w świątyni, słuchając proroctw, na weselu w Kanie, uważnie obserwując, na drodze krzyżowej w milczeniu i w wieczerniku oczekując Ducha Świętego z apostołami. Nie domagała się zaszczytnego miejsca. Nie żądała przywilejów. Pozostała uczennicą. Podczas gdy inni spierali się, kto będzie największy w królestwie, Maryja już wiedziała, największy to ten, kto służy. Czego uczymy się od Maryi? Że nawet ci, którzy są najbliżej Jezusa, wciąż muszą za Nim podążać. Nie była tylko kobietą tak w Nazarecie, była kobietą tak każdego dnia. Bycie matką Jezusa było darem. Bycie uczennicą było wyborem. I może właśnie to jest największa tajemnica Maryi. Nie chciała być adorowana, chciała być posłuszna. Wszyscy uciekli, ale ona została. Maryja tam była. W obliczu największego bólu, krwi, upokorzenia, agonii, nie, krzyczała. Nie zadawała pytań. Stała. Podczas gdy świat szydził, a nawet uczniowie uciekali.
Ona wpatrywała się w Jezusa. Bo matka, która powiedziała tak przy narodzeniu, musiała też powiedzieć tak przy śmierci. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, werset dwudziesty piąty. A obok krzyża Jezusa stała jego matka. Nie próbowała powstrzymać Bożego planu. Cierpiała, ale nie uciekła. Płakała, ale nie odeszła. Krzyż nie oddalił Maryi. Krzyż ukazał prawdziwą Maryję. Czego uczymy się od Maryi? Że prawdziwa miłość to nie ta, która krzyczy, to ta, która trwa. Że prawdziwa wiara to nie ta, która wszystko rozumie, to ta, która ufa, nawet gdy nie rozumie. Maryja uczy nas, że bycie blisko Jezusa nie zawsze jest wygodne, ale zawsze prowadzi do zbawienia. Stała, byś wiedział, gdy wszystko się wali, wiara nie musi uciekać. Musi po prostu trwać. Jezus wstąpił do nieba, ale Maryja została wśród słabych. Apostołowie byli zamknięci, przestraszeni, niepewni, wątpiący w swoje powołanie. Ale tam, wśród nich, była kobieta, która już wiedziała, jak to jest czekać na niemożliwe. Maryja nie była tylko matką Jezusa. Była matką Kościoła, w ciszy. Została wśród tych, którzy się chwiali, którzy upadli, którzy uciekli. I nie oskarżała, nie sądziła. Po prostu czekała z nimi, aż zstąpi Duch Święty. Dzieje apostolskie, rozdział pierwszy, werset czternasty. Wszyscy oni trwali jednomyślnie na modlitwie razem z kobietami i Maryją, matką Jezusa. Maryja nie odizolowała się, zjednoczyła się, nie potrzebowała wyróżnienia, była obecnością. Czego uczymy się od Maryi? Że ten, kto nosi ducha, potrafi rozpoznać słabość innych, nie przestając wierzyć w obietnicę. Maryja uczy nas, że czekanie nie jest bierne, jest pełne wiary, pełne modlitwy, pełne cierpliwości wobec tych, którzy jeszcze nie zrozumieli. Mogła się poddać, ale została. I dlatego Duch Święty znalazł Kościół z sercem matki już bijącym w jego wnętrzu. Czy kiedykolwiek kochałeś tak bardzo, że aż bolało w środku? Maryja wiedziała, że tak będzie od samego początku. W świątyni, gdy Jezus był jeszcze niemowlęciem, przyszedł do niej starzec Symeon i powiedział: a twoją duszę miecz przeniknie. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi, werset trzydziesty piąty. Wyobraź sobie usłyszeć to w dniu poświęcenia swojego dziecka. Nie obietnicę chwały, ale miecz.
Maryja nosiła to proroctwo w sercu przez całe życie. Od płaczu przy narodzinach do krwi na krzyżu. I nawet gdy wszystko wydawało się stracone, gdy ból rozdzierał bardziej niż jakiekolwiek ostrze, pozostała, stała obok krzyża, w milczeniu, podtrzymując świat spojrzeniem. Ewangelia według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, werset dwudziesty piąty. Obok krzyża Jezusa stała jego matka. Czego uczymy się od Maryi? Że prawdziwa miłość znosi miecz, że autentyczna wiara nie ucieka przed bólem i że Bóg wybrał Maryję, no bo nie była zrobiona z pięknych słów, ale z ofiary, która krwawiła, nie poddając się. Maryja była silna, nie musząc krzyczeć, była cała, nawet gdy była złamana. I dlatego została wybrana, by być matką Jezusa, nas wszystkich.